John Wyndham. Dzień Tryfidów. Taśma piąta, ścieżka pierwsza. Przypadek, że to się w ogóle stało, czy przypadek, że to się stało teraz? Teraz miałem na myśli, bo kiedyś i jakoś to się musiało stać. Jest to przeciwne naturze, żeby jeden gatunek stworzeń miał dominować bez końca. Nie rozumiem dlaczego. Dlaczego? Na to nie ma odpowiedzi. Wiadomo jednak, że życie musi być dynamiczne, nie zaś statyczne. Zmiana tak czy owak musi nastąpić. Zważ, że nie sądzę, aby tym razem załatwiono się z nami na dobre, ale w każdym razie próbowano dość skutecznie. Więc nie przypuszczasz, żeby to był naprawdę koniec? To znaczy zagłada wszystkich ludzi? To może być koniec. Ale no, myślę, że tym razem jeszcze nie. To mógł być koniec. Nie miałem co do tego wątpliwości, ale muszą przecież istnieć inne zgrupowania takie jak nasze. Przed oczami stanął mi pusty świat z niezliczonymi, rozproszonymi społecznościami, walczącymi o to, aby odzyskać nad nim panowanie. Należało przypuszczać, że przynajmniej niektórym to się uda. Nie, powtórzyłem, to niekoniecznie musi być koniec. Jesteśmy nadal giętcy, łatwo się przystosowujemy do nowych warunków, a na dodatek, w porównaniu z naszymi przodkami, mamy doskonały start. Dopóki choć część gatunku pozostaje cała i zdrowa, mamy szansę przetrwania, bardzo duże szanse. Josella nie odpowiedziała. Leżała na wznak, zapatrzona gdzieś w dal. Domyślałem się, nad czym się zastanawia, ale się nie odzywałem. Po chwili milczenia rzekła: wiesz, najbardziej wstrząsająca jest w tym wszystkim świadomość, że tak łatwo straciliśmy świat, który wydawał się taki bezpieczny i pewny. Miała zupełną słuszność. Właśnie ta łatwość była najbardziej przerażająca. Nazbyt dobrze znając swoje otoczenie, nazbyt do niego przyzwyczajeni, zapominamy o czynnikach utrzymujących równowagę. Skłonni więc jesteśmy uważać bezpieczeństwo za stan normalny. Tak nie jest. Pewno nigdy dotychczas nie przyszło mi przez myśl, że człowiek nie zawdzięcza supremacji swemu mózgowi, jak każe nam sądzić większość książek naukowych. Zawdzięcza ją temu, że mózg potrafi zużytkować informacje dostarczane mu przez wąskie pasmo promieni świetlnych. Cała cywilizacja, wszystko co człowiek osiągnął lub mógłby osiągnąć, zależy jedynie od jego zdolności postrzegania owego zakresu drgań, od czerwieni do fioletu. Bez tej zdolności jest zgubiony. Zrozumiałem, olśniony, jak niepewna i ograniczona jest ta zdolność dająca człowiekowi władzę i jakich cudów dokonał za pomocą tak kruchego narzędzia.
Josella wciąż snuła swoje rozmyślania. Bardzo dziwny będzie to świat, a właściwie to, co z niego zostanie. Wątpię, czy się nam będzie podobał, powiedziała refleksyjnie. Uznałem to stanowisko za dość osobliwe. Jak gdyby ktoś oznajmił, że nie podoba mu się fakt śmierci albo narodzin. Ja bym wolał zobaczyć najpierw, jak to będzie, a potem szukać rady na wszystko, co mi się najbardziej nie podoba, ale pominąłem tę sprawę milczeniem. Od czasu do czasu słyszeliśmy ciężarówki zajeżdżające na dziedziniec uniwersytetu. Jasne było, że większość zaopatrzeniowców powróciła już do bazy. Spojrzałem na zegarek i sięgnąłem po strzelbę leżącą obok mnie na trawie. Jeżeli mamy dostać kolację, zanim usłyszymy, co sądzą o tym wszyscy inni, czas wrócić do holu, powiedziałem. Rozdział siódmy. Narada. Wszyscy zapewne przypuszczali, że to zebranie będzie miało charakter odprawy. Godziny wyruszenia i powrotu, wskazówki, określenie zadań na dzień jutrzejszy i tak dalej. W każdym razie nie spodziewałem się, że otrzymamy tak wielką dawkę strawy duchowej, zmuszającej do głębokiego zastanowienia. Zebranie odbyło się w małej sali wykładowej, oświetlonej na tę okazję światłami samochodowymi podłączonymi do baterii. Kiedyśmy weszli, przy katedrze naradzało się kilku mężczyzn i dwie kobiety. Utworzyli oni widocznie swego rodzaju komitet. Ku naszemu zdumieniu zastaliśmy na sali blisko sto osób. Młode kobiety przeważały wśród zebranych w stosunku mniej więcej cztery do jednego. Dopiero kiedy Josella zwróciła mi na to uwagę, spostrzegłem, jak niewiele z nich widzi. W naradzającej się gromadce górował wzrostem Michał Bidley. Obok niego stał pułkownik. Pozostałe twarze były mi nieznane, z wyjątkiem Elżbiety Carey, która zamieniła teraz aparat fotograficzny na notatnik. Bez wątpienia dla dobra potomności. Uwagę wszystkich skupiał na sobie starszy pan. Brzydki, lecz z twarzą dobrotliwą. Miał okulary w złotej oprawie i ładne, siwe włosy, które nosił przycięte dość długo, niczym pewien wybitny mąż stanu. Wszyscy stojący przy nim mieli takie miny, jakby trochę się o niego niepokoili. Druga kobieta w tej grupie była bardzo jeszcze młoda, mogła mieć najwyżej dwadzieścia trzy lata. Widać było, że jest mocno speszona, bo od czasu do czasu rzucała niepewne spojrzenie na salę. Weszła Sandra Tilmont, niosąc kartkę papieru. Zajrzała do niej, a potem energicznie rozproszyła członków komitetu, wskazując każdemu odpowiednie wolne krzesło. Ruchem ręki zaprosiła Bidleya na katedrę i zebranie się zaczęło. Bidley stał nieco zgarbiony i posępnym spojrzeniem wpatrywał się w widownię, czekając, aż gwar ucichnie. Wówczas przemówił głosem miłym, dobrze wyszkolonym, a tak spokojnie i swobodnie, jak gdyby prowadził gawędę przy kominku.
Wielu z nas, zaczął, musi jeszcze odczuwać odrętwienie w związku z tą katastrofą. Świat, który znaliśmy, w jednej chwili przestał istnieć. Niektórzy sądzą może, iż jest to koniec wszystkiego. Ale tak nie jest. Ale powiem od razu, że to może być koniec wszystkiego, jeżeli do tego dopuścimy. Mimo straszliwych rozmiarów klęski istnieje jednak możliwość pozostania przy życiu. Warto przypomnieć Państwu, że nie jesteśmy pierwszymi i jedynymi świadkami potwornego kataklizmu. Sprawa obrosła wprawdzie mitami i legendami, nie ulega jednak wątpliwości, że niegdyś w odległym czasie naszych dziejów miał miejsce wielki potop. Ci, którzy ocaleli, musieli być świadkami katastrofy na podobną skalę, a pod pewnymi względami jeszcze bardziej przerażającej. Z pewnością jednak nie poddali się rozpaczy. Musieli zacząć wszystko od nowa, tak jak my możemy zacząć od nowa. Na litowaniu się nad sobą i na poczuciu tragizmu chwili nic się nie zbuduje. Powinniśmy więc od razu wyzbyć się tego rodzaju uczuć, musimy bowiem stać się budowniczymi. Aby przeciąć wszelkie dramatyzowanie, chciałbym zwrócić Państwu uwagę, że to, co się stało, nie jest najgorszą rzeczą, jaka mogła się zdarzyć. Zarówno ja, jak prawdopodobnie wielu spośród Państwa, spędziliśmy większość życia w oczekiwaniu czegoś znacznie gorszego. Nadal zresztą żywię przeświadczenie, że gdyby nie obecna katastrofa, spotkałby nas tamten straszliwszy kataklizm. Począwszy od szóstego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, szanse życiowe ludzkości zmniejszyły się w sposób dotychczas niespotykany. Jeśli chodzi o ścisłość, były jeszcze przed dwoma dniami mniejsze niż są w tej chwili. Jeżeli ktoś lubi dramatyzować, niech rozważy sobie lata po czterdziestym piątym roku, kiedy ścieżka bezpieczeństwa zamieniła się w napiętą linę, po której musieliśmy kroczyć, zaciskając mocno powieki, żeby nie widzieć rozwierającej się pod nami otchłani. W ciągu owych lat w każdej chwili mogło się zdarzyć fatalne potknięcie. Cud to prawdziwy, że się nie zdarzyło. Podwójny cud, że trwało tak przez tyle lat. Ale prędzej czy później musielibyśmy się potknąć. Mniejsza o to, czy stałoby się to przez złą wolę, niedbalstwo lub zwykły przypadek. Utrata równowagi pociągnęłaby za sobą zniszczenie. Jakie rozmiary przybrałoby zniszczenie? Trudno powiedzieć. Ale jakie mogło przybrać rozmiary? No cóż, mógłby nikt nie ocaleć. Cała planeta mogłaby przestać istnieć. Teraz przeciwstawmy tej ewentualności naszą sytuację. Ziemia jest nietknięta, nieskażona, płodna. Może dostarczać nam pożywienia i surowców. Mamy zbiornice wiedzy, z których możemy nauczyć się robić wszystko, co robiono dotychczas. Chociaż lepiej będzie o pewnych rzeczach raz na zawsze zapomnieć. Mamy też środki, zdrowie i siły, aby zacząć budować od nowa.
Michał Bidley skończył. Przemówienie jego nie było długie, ale wywarło silne wrażenie. Słuchacze poczuli zapewne, że nie są świadkami końca świata, lecz początku nowego życia. Na sali powiało optymizmem. Po Bidleyu zabrał głos pułkownik, trzymając się ściśle faktów i spraw praktycznych. Przypomniał nam, że ze względów zdrowotnych pożądane jest, żebyśmy opuścili zabudowane tereny możliwie jak najprędzej, czyli koło południa następnego dnia. Zgromadzono już dostateczny zapas przedmiotów pierwszej potrzeby i coś niecoś ponadto, aby zapewnić nam egzystencję na jakim takim poziomie. Jeśli chodzi o zapasy żywności, celem naszym musi być uniezależnienie się od źródeł zewnętrznych na przeciąg co najmniej jednego roku. Okres ten wypadnie zapewne spędzić w stanie zbliżonym do stanu oblężenia. Każdy z nas bez wątpienia chciałby zabrać ze sobą wiele rzeczy poza wyszczególnionymi w spisach, ale z tym trzeba będzie poczekać do chwili, gdy personel medyczny, tu młoda dziewczyna z komitetu zaczerwieniła się gwałtownie, uzna, że poszczególni członkowie mogą bezpiecznie opuścić miejsce odosobnienia, aby się po te rzeczy wybrać. Co się tyczy owego miejsca odosobnienia, komitet dokładnie sprawę rozważył i mając na uwadze dostateczny obszar, samowystarczalność i brak bliskiego sąsiedztwa, doszedł do wniosku, że do tego celu nada się najlepiej jakaś położona na uboczu szkoła z internatem albo duży dwór wiejski. Nie wiem, czy komitet rzeczywiście nie zdecydował się jeszcze na jakieś określone miejsce, czy też pułkownik wciąż jeszcze miał obsesję na punkcie tajemnicy wojskowej. Nie ulega jednak dla mnie wątpliwości, że największym błędem popełnionym tego wieczoru było to, iż nie wymienił nazwy upatrzonego obiektu, ani nawet nie powiedział, w jakiej okolicy się znajduje. Na razie wszakże jego rzeczowy ton również natchnął słuchaczy ufnością. Kiedy usiadł, wstał znowu Michał. Wypowiedział pod adresem młodej dziewczyny kilka słów zachęty, po czym przedstawił ją zebranym. Jedną z największych naszych trosk, powiedział, był brak wśród nas osoby z wykształceniem medycznym. To też wita pannę Burr z uczuciem wielkiej ulgi. Nie ma ona wprawdzie przy nazwisku imponujących liter doktor medycyny, ale jest dyplomowaną pielęgniarką, jego zdaniem zaś świeżo zdobyta wiedza może być warta więcej niż stopnie naukowe uzyskane przed laty. Dziewczyna, znów się czerwieniąc, powiedziała kilka słów o niezłomnym zamiarze sumiennego pełnienia swych szczytnych obowiązków. Zakończyła zaś dość nagle i niespodziewanie informacją, że nim wyjdziemy z sali, zaszczepi nas przeciwko całej masie chorób. Drobny, przypominający wróbelka mężczyzna, którego nazwiska nie dosłyszałem przez dłuższą chwilę, wkładał nam łopatą do głowy, że powinniśmy niezwłocznie meldować o najlżejszych objawach niedyspozycji, ponieważ skutki jakiejkolwiek choroby zakaźnej mogą być dla nas nader poważne.
Kiedy skończył, Sandra wstała i przedstawiła ostatniego mówcę. Był nim doktor Worles z Edynburga, profesor socjologii na Uniwersytecie w Kingston. Siwowłosy mężczyzna wszedł na katedrę. Stał tam chwilę, opierając na stoliku końce palców i pochylając głowę, jak gdyby bacznie się stolikowi przyglądał. Ci, co siedzieli za nim, wpatrywali się w niego pilnie i z pewnym niepokojem. Pułkownik nachylił się do Michała i coś mu szepnął, na co Michał skinął głową, nie odrywając oczu od doktora. Starszy pan podniósł głowę i przesunął ręką po włosach. Przyjaciele, rzekł, sądzę, że jestem wśród was najstarszy wiekiem. W ciągu blisko siedemdziesięciu lat życia wiele się nauczyłem i wiele z tego musiałem potem przekreślić, choć w rezultacie zdobyłem znacznie mniejszą wiedzę, niż bym pragnął. Ale w trakcie wieloletnich studiów nad ludzkimi normami obyczajowymi jeszcze większe zdumienie niż sztywność tych norm budziła we mnie ich różnorodność. Słusznie mówią Francuzi, autre temps, autre mœurs. Każdy z nas po chwili zastanowienia zorientuje się, że to, co jest cnotą w jednym społeczeństwie, może być zbrodnią w innym, że coś, od czego odwracamy się ze wstrętem tutaj, może uchodzić za rzecz chwalebną gdzie indziej, że zwyczaje potępiane w jednym stuleciu, w innym uważane są za najzupełniej dopuszczalne. Przekonamy się też, że w każdym społeczeństwie i w każdym okresie historycznym ludzie przeświadczeni są o słuszności moralnej swoich obyczajów. Rzecz jasna, ponieważ przeświadczenie jednego zbiorowiska ludzkiego pozostaje częstokroć w sprzeczności z przeświadczeniem innego zbiorowiska, obyczaje te nie mogą zawsze być słuszne w sensie bezwzględnym. Możemy tylko stwierdzić, jeżeli w ogóle mamy wydawać sądy, że obyczaje te w pewnym okresie były słuszne dla społeczeństwa, które się do nich stosowało. Mogą zresztą nadal być słuszne, ale okazuje się często, że tak nie jest i że społeczeństwa, które mimo zmienionych warunków ślepo tych obyczajów przestrzegają, czynią to ze szkodą dla siebie, czasem nawet w ostatecznym rozrachunku powodując tym własną zagładę. Słuchacze nie mogli się wciąż zorientować, do czego zmierza ten wstęp. Ludzie zaczęli się wiercić na krzesłach. Większość obecnych, słysząc podobne słowa, miała zwyczaj od razu zamykać radio. Teraz najwyraźniej czuli się w potrzasku. To też mówca postanowił wyrażać się jaśniej. Nikt się tedy nie spodziewa, ciągnął dalej, że znajdzie te same obyczaje i formy towarzyskie w przymierającej głodem nędznej wiosce hinduskiej, co, powiedzmy, w Mayfair, najelegantszej dzielnicy Londynu. Podobnie też zasadnicze cnoty mieszkańców ciepłych krajów, gdzie życie jest łatwe, muszą się różnić od cnót uznawanych przez ciężko pracujących obywateli kraju przeludnionego.
Innymi słowy, odmienne otoczenie wytwarza odmienne reguły. Mówię o tym dlatego, że świat, który znaliśmy, przestał istnieć. Skończył się bezpowrotnie. A wraz z nim znikły warunki, które kształtowały nasze zasady i nam je wpajały. Inne teraz mamy potrzeby i inne musimy mieć cele. Mogę przytoczyć przykład. Spędziliśmy dziś cały dzień, dokonując z najzupełniej spokojnym sumieniem czegoś, co jeszcze przed dwoma dniami uznane byłoby za kradzież z włamaniem. Dawne normy postępowania zostały unicestwione. Trzeba więc ustalić nowe, najlepiej odpowiadające nowym warunkom życia. Musimy nie tylko zacząć od nowa budować, musimy zacząć od nowa myśleć, a jest to zadanie znacznie trudniejsze i znacznie bardziej niemiłe. Człowiek obdarzony jest w bardzo wysokim stopniu fizyczną zdolnością przystosowania się, ale każde społeczeństwo ma zwyczaj kształtować umysły swoich młodych według przyjętych form, używając przesądów jako spoiwa. Rezultatem jest zdumiewająco twarda substancja, zdolna skutecznie stawić opór naciskowi wielu wrodzonych nawet skłonności i instynktów. W ten sposób da się wychować człowieka, który na przekór instynktowi samozachowawczemu dobrowolnie narazi się na śmierć dla ideału. Ale w ten sposób również wychowuje się tępego głupca, który jest wszystkiego pewien i wie, co jest słuszne. Teraz, w najbliższym okresie większość wpojonych nam przesądów wypadnie odrzucić albo radykalnie zmienić. Możemy przyjąć i zatrzymać jeden tylko podstawowy dogmat. Ten mianowicie, że rodzaj ludzki wart jest uratowania. Temu nakazowi przez jakiś czas przynajmniej wszystko będzie musiało być podporządkowane. Przystępując do jakiegokolwiek działania, musimy zadać sobie pytanie, czy to działanie pomoże ludzkości w walce o byt, czy przeszkodzi? Jeżeli pomoże, musimy się na nie zdobyć, choćby sprzeczne było z ideałami, w których nas wychowano. Jeżeli nie, musimy się od tego działania powstrzymać, choćbyśmy mieli przez to popaść w konflikt z naszymi dawnymi pojęciami o obowiązku lub nawet o sprawiedliwości. Profesor urwał i przez chwilę obserwował pilnie słuchaczy. Wreszcie powiedział, zanim zdecydują się państwo na wstąpienie do naszej wspólnoty, muszą sobie zupełnie wyraźnie uświadomić pewien warunek. Każdy z nas, kto przystąpi do czekającego nas zadania, będzie miał określoną rolę do spełnienia. Mężczyźni będą musieli pracować. Kobiety będą musiały rodzić dzieci. Jeżeli się ktoś na to nie zgadza, nie ma dla niego miejsca w naszej społeczności.
Zapanowała martwa cisza. Profesor odczekał chwilę i dodał. Możemy utrzymywać ograniczoną liczbę ociemniałych kobiet, ponieważ ich dzieci będą miały normalny wzrok. Nie możemy sobie pozwolić na utrzymywanie ociemniałych mężczyzn. Dzieci więc w naszym nowym świecie będą znacznie ważniejsze od mężów. Gdy skończył, przez jakiś czas panowała cisza. Potem rozległy się szepty przechodzące w ogólny gwar. Spojrzałem na Josellę. Ku mojemu zdumieniu uśmiechała się łobuzersko. Co cię tak bawi? Spytałem dość szorstko. Miny większości ludzi, odpowiedziała. Rozejrzawszy się wokoło, musiałem przyznać jej rację. Spojrzałem na Michała. Toczył wzrokiem po sali, usiłując podsumować reakcję zebranych. Michał jest chyba zaniepokojony, szepnąłem. Nie powinien się niepokoić, odparła Josella. Jeśli Brigham Young zdołał wprowadzić wielożeństwo w połowie dziewiętnastego wieku, tutaj powinno pójść jak z płatka. Zdumiewa mnie czasem twoja rubaszność, zauważyłem. Wiedziałaś o tym wszystkim już przedtem? Niezupełnie. Ale jak wiesz, nie jestem kompletną idiotką. Poza tym, kiedy ciebie nie było, ktoś przywiózł pełen autobus tych niewidomych dziewczyn. Wszystkie wzięto najwyraźniej z jakiegoś zakładu. Zadałam sobie pytanie, po co wieść je stamtąd, skoro można zebrać tysiące na okolicznych ulicach. Odpowiedź jest jasna. A. Ponieważ były już ślepe, zanim się to wszystko stało, są obyte skalectwem i nauczone jakiejś pracy. I B. Są to wyłącznie młode, niezamężne dziewczęta. Wnioski nie nastręczały trudności. Hmm, mruknąłem. To zależy od punktu widzenia. Mnie by taka myśl, przyznam się, nie przyszła do głowy. Czy ty... Cicho, nakazała w sali, bowiem znów zapanowało milczenie. Wysoka, niestara kobieta o energicznym wyglądzie wstała z krzesła. Gdy czekała, aż się sala uciszy, miało się wrażenie, że jej zacięte usta w ogóle się nie otwierają. Otworzyły się jednak. Czy mamy przez to rozumieć, spytała głosem zimnym jak stal, czy mamy przez to rozumieć, że ostatni mówca propaguje wolną miłość? Wypowiedziawszy to pytanie, znów usiadła i to ruchem tak stanowczym, aż dziw brał, że nie pękł jej kręgosłup. Doktor Worles przyglądał się jej, przesuwając ręką po siwych włosach. Osoba, która zadała pytanie, zdaje sobie chyba sprawę, że nie wspomniałem w ogóle o miłości, wolnej czy jakiejkolwiek innej. Może więc zechce sformułować to pytanie jaśniej. Kobieta znów wstała. Sądzę, że mówca mnie zrozumiał. Pytam, czy nawołuje do obalenia prawa małżeńskiego. Wszystkie znane nam prawa zostały obalone przez okoliczności. Na nas teraz spada obowiązek stworzenia praw odpowiednich do istniejących warunków i wprowadzania ich przemocą, jeżeli będzie to konieczne. Istnieją jeszcze prawa boskie i nakazy przyzwoitości.
Szanowna pani, Salomon miał trzysta czy może pięćset żon, a Pan Bóg wcale nie miał mu tego za złe. Przeciętny Mahometanin cieszy się powszechnym szacunkiem, mając trzy żony. Wszystko to kwestia lokalnych zwyczajów. Jakie mają być nasze prawa zarówno w tej, jak i w innych dziedzinach, ustalimy później, pod kątem największych korzyści dla społeczności. Komitet po naradzie doszedł do wniosku, że jeśli mamy zbudować nowy ład i uniknąć powrotu do barbarzyństwa, a z takim niebezpieczeństwem należy się liczyć, ci, co zechcą się do nas przyłączyć, muszą powziąć określone zobowiązania. Nikt z nas nie zdoła przywrócić dawnych warunków życia. Możemy tylko obiecać czynne życie w najlepszych warunkach, jakie uda się stworzyć, i zadowolenie, jakie płynie z pokonywania trudności. Żądamy w zamian dobrej woli i owocnej pracy. Nie ma żadnego przymusu. Mają państwo wolny wybór. Ci, którym nie przemawia do przekonania nasza propozycja, mogą udać się gdzie indziej i założyć inną społeczność na takich zasadach, jakie bardziej im odpowiadają. Prosiłbym jednak rozważyć bardzo dokładnie, czy ktokolwiek z was ma pewność, że upoważniony jest od Boga do pozbawienia jakiejkolwiek kobiety jej przyrodzonej funkcji, a mianowicie macierzyństwa. Nastąpiła dość chaotyczna dyskusja, dotycząca częstokroć szczegółów i hipotez, na które nie mogło być na razie odpowiedzi. Nikt jednak nie próbował zakończyć debaty. Im dłużej trwała, tym mniej dziwna i zaskakująca wydawała się sama myśl. Josella i ja podeszliśmy do stołu, na którym panna Bear rozłożyła swoje przybory. Dostaliśmy po kilka zastrzyków w ramię, po czym znów usiedliśmy, aby przysłuchiwać się sporom. Jak myślisz, ile kobiet zdecyduje się na przystąpienie? Spytałem Joselli. Rozejrzała się po sali. Prawie wszystkie, zanim nadejdzie świt, odparła. Nie byłem tego pewien. Wciąż jednak padało mnóstwo pytań i wysuwano moc zastrzeżeń. Josella rzekła, gdybyś był kobietą i miał spędzić przed zaśnięciem kilka godzin na zastanawianiu się, czy wolisz dzieci i organizację, która będzie się tobą opiekować, czy wierność zasadzie, która może w rezultacie doprowadzić do braku dzieci i braku jakiejkolwiek opieki, wyzbyłbyś się na pewno wątpliwości. Koniec końców każda kobieta chce mieć dzieci. Mąż jest czymś, co doktor Worles nazwałby przypuszczalnie lokalnym środkiem prowadzącym do celu. Co za cyniczne podejście. Jeżeli uważasz, że moje poglądy są cyniczne, musisz być człowiekiem bardzo sentymentalnym. Mówię o prawdziwych kobietach, nie o tych wyimaginowanych z filmów i nowelek w pismach kobiecych. Hmm, mruknąłem.
Josella siedziała chwilę zamyślona, potem zmarszczyła brwi. A wreszcie powiedziała, niepokoi mnie tylko, ile dzieci będą od nas wymagać. Lubię dzieci, ale wszystko ma swoje granice. Po upływie jakiejś godziny bezładna dyskusja dobiegła końca. Michał poprosił, żeby wszyscy, którzy chcą wziąć udział w jego projekcie, zgłosili się nazajutrz przed dziesiątą rano do jego biura i podali swoje nazwiska. Pułkownik nakazał, aby wszyscy ci, co potrafią prowadzić ciężarówki, zameldowali się u niego punktualnie o siódmej rano, po czym zebranie zakończono. Josella i ja wyszliśmy na powietrze. Wieczór był pogodny i ciepły. Reflektor na wieży znów wbijał w niebo swój optymistyczny promień. Księżyc właśnie wzeszedł nad dachem Muzeum Brytyjskiego. Znaleźliśmy niski murek i usiedliśmy na nim, wpatrując się w zacieniony ogród i słuchając cichego szelestu wiatru w gałęziach drzew. Nie przerywając milczenia, zapaliliśmy papierosy. Kiedy wypaliłem swego, odrzuciłem niedopałek i zaczerpnąłem tchu. Josello, powiedziałem. Hmm? Odezwała się wciąż głęboko zamyślona. Josello, powtórzyłem, co do tych dzieci, słuchaj, byłbym okropnie dumny i szczęśliwy, gdyby mogły być nie tylko twoje, ale i moje. No, słowem, nasze wspólne. Siedziała przez chwilę, nie mówiąc ani słowa. Wreszcie odwróciła do mnie głowę. Światło księżyca połyskiwało na jej jasnych włosach, ale twarz i oczy okrywał cień. Czekałem, czując, że w skroniach walą mi młoty, a serce ściska się jakby z bólu. Powiedziała ze zdumiewającym spokojem. Dziękuję, kochany. Myślę, że ja też byłabym szczęśliwa. Odetchnąłem z ulgą. Młoty jednak nadal waliły, gdy zaś sięgnąłem po jej dłoń, zauważyłem, że ręka mi drży. Na razie nie byłem w stanie wydobyć z siebie żadnego dźwięku, ale Josella znów powiedziała spokojnie. To wszystko jednak nie będzie już teraz takie proste. Doznałem wstrząsu. Co masz na myśli? Spytałem. Zastanowiła się. Gdybym była na miejscu tamtych ludzi, tu wskazała głową w kierunku wieży, ustaliłabym pewną regułę. Podzieliłabym nas wszystkich na grupki. Powiedziałabym, że każdy mężczyzna, który żeni się z dziewczyną mającą normalny wzrok, musi oprócz tego wziąć dwie niewidome. Jestem pewna, że tak bym postąpiła. Usiłowałem dojrzeć jej twarz okrytą cieniem. Nie mówisz serio? Zaprotestowałem. Owszem, Bill. Mówię jak najbardziej serio. Ależ posłuchaj. Czy nie sądzisz, że oni mają coś podobnego na myśli, wnosząc z tego, co mówili? Bardzo możliwe, przyznałem, ale jeżeli to oni ustalą taką regułę, rzecz inna. Nie rozumiem jednak...
To znaczy, że nie kochasz mnie dość mocno, żeby wziąć jeszcze dwie kobiety? Zdębiałem. Zaraz jednak zdobyłem się na protest. Słuchaj, to czysty obłęd. Cała rzecz jest przeciwna naturze. To, co mówisz... Powstrzymała mnie ruchem ręki. Bill, wysłuchaj mnie. Wiem, że to, co mówię, w pierwszej chwili wydaje się oszałamiające. Ale nie ma w tym nic obłędnego. Rzecz jest najzupełniej jasna. Chociaż wcale nie prosta, bo uważasz, cała ta historia, ręką zakreśliła półkole, sprawiła, że coś się we mnie odmieniło. Jakbym nagle zobaczyła wszystko w innym świetle. Przy tym, co najważniejsze, widzę, że ci spośród nas, którzy przeżyją, będą znacznie bliżsi sobie nawzajem, znacznie bardziej od siebie zależni. Słowem, będą znacznie bardziej przypominali zżyte plemię niż dotychczas. Przez cały dzień, kiedyśmy krążyli po mieście, widziałam nieszczęśliwych ludzi skazanych na zagładę. I wciąż sobie powtarzałam, gdyby nie przypadek. A potem powiedziałam sobie, to cud. Przecież wcale nie zasługuję na lepszy los niż ci inni ludzie. Ale tak się stało. Jestem cała i zdrowa. Żyję. Muszę więc coś zrobić, żeby na to zasłużyć. W jakiś dziwny sposób poczułam ściślejszą więź z innymi ludźmi niż kiedykolwiek przedtem. Dlatego wciąż się zastanawiam, co mogę zrobić, żeby pomóc choćby niektórym z nich. Dzień Tryfidów. Taśma piąta, koniec ścieżki pierwszej.